Zrobić, nie?
Tak. Ogóreczki, wódeczka, to znacie ten temat. Ogórki super, pasztet gotowy, kaszaneczka, wędlinki od Janka, boczuś, kiełbaska, no i chlebek od Kryś.
Dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Na razie trzeba zrobić te podroby.
<clears throat> Na razie podroby, kaszanka, inne pasztety.
Podroby. Tak.
Mamy całą świnię.
Takiej kuchni. Ja.
Old school. Widzieliście to? A tutaj wisi salceson. Jest i on, chwila prawdy. Własny salceson. Coś niesamowitego. Praca u Janka oraz Zosi z Nowogrodźca. Dziękujemy raz jeszcze za ten cudowny towar. On już trochę leży, trochę czasu minęło, ale nadal pachnie, nadal świeżutki, nadal jest piękny. Prosta akcja, po prostu, żeby uczcić i oddać hołd salcesonowi, pokazać, jak bardzo go lubimy, jak bardzo go cenimy, bo to mięso to też oprócz wspaniałej świni jest dodany kawałek kurczaka. Można zrobić również salceson czerwony, to jest inna szkoła, inna technika. Kroimy, delektujemy się. Musztarda, chleb, masło. Niestety, ale nie możemy pokazać pasztetu, bo zbyt szybko po prostu zniknął, ale salceson jest niebiański. Smak oczywiście doceńmy też również ten sklepowy. Nie ma o czym gadać, ale ten jest inny, bo ten jest własny. Doprawiacie jak chcecie, robicie co chcecie. Ale musi być ekspert. Takim ekspertem jest oczywiście Janek. Zrobił to pięknie. Może kilka ujęć jak się uda, ale nie mogę nic obiecać. Może być taki, po prostu można jeść sam w plastry, bez niczego, ale może być chlebek, sałatka i musztarda. Delektujemy się prawdą, delektujemy się życiem ludzi z Dolnego Śląska. A Dolny Śląsk to między innymi tutaj okolice Bolesławca, czyli Nowogrodziec i Gościszów. Ludzie z byłej Jugosławii, Polacy powracający po wojnie ze swoimi tradycjami, ze swoim stylem.